Cześć! Na tym filmiku pokażę Ci, jak wykonać słupek podwójny. Ja tutaj przygotowałam wcześniej rząd zwykłych słupków. Aby odwrócić robótkę, wykonałam 4 oczka łańcuszka, ponieważ też słupek podwójny jest wyższy od standardowego słupka. I tak tradycyjnie robimy narzut. W przypadku słupka jest to jeden narzut, jedno owinięcie szydełka. W przypadku słupka podwójnego owijamy szydełko dwa razy. Wbijamy się w piąte oczko od szydełka, łapiemy za włóczkę, przeciągamy ją przez to oczko. Mam 4 oczka na szydełku. I teraz przechodzę przez dwie po pierwsze włóczką. Zostało mi 3. Przechodzę również przez dwie. Zostało mi 2 i teraz przez te dwie ostatnie. I jeszcze raz. Robię podwójny narzut, czyli dwa razy okręcam szydełko nitką. Raz, dwa. Wbijam się w następne oczko. Przeciągam włóczkę przez to oczko. Na szydełku mam 4 pętelki. Podbieram włóczkę, przeciągam przez dwie pierwsze. Zostały mi 3 pętelki. Podbieram włóczkę, przeciągam przez dwie i mam dwie pętelki i przez te dwie przeciągam. Zobacz. Tak wygląda rząd słupków podwójnych. Zobaczcie, pod spodem są zwykłe słupki. Od razu widać, że te słupki podwójne są wyższe. I też znowu są mniej zbite. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Daj znać koniecznie w komentarzach, jak podobał Ci się film. Zapraszam Cię również do subskrybowania mojego kanału. Znajdziesz tam więcej szydełkowych porad. Cześć!